Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś mam dla Was projekt denko, ale denko chemiczne. Trochę mi się nazbierało tutaj tych, wiecie, pustych opakowań i żeby tego nie gromadzić, więc stwierdziłam, dobra, siadam i coś Wam poopowiadam. I zaczniemy od płynu do mycia naczyń. Tu miałam taką dużą wersję z W pięć z aloesem, czyli produkt z Lidla, osiemset pięćdziesiąt mililitrów. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że produkt był bardzo niewydajny, szybko się skończył, bardzo dużo musiałam niestety wylewać tego produktu na gąbkę, żeby umyć naczynia. Mam wrażenie, że nie domywał, był bardzo rzadki, szybko się skończył, więc na pewno więcej go nie kupię. No ale nie miałam wtedy okazji gdziekolwiek w innym markecie być, więc kupiłam ten, żeby wiecie, było czym myć naczynia. Natomiast bardzo serdecznie Wam polecam te płyny z Morning Fresh. To są zdecydowanie lepsze, wydajniejsze produkty. pięćset mililitrów jest w każdym. Ten jest cytrynowy, ten jest o takim zapachu oryginalnym, czyli bardziej bym powiedziała miętowym. Dla mnie produkt idealny, wszystko domywa, jest gęsty, bo to jest koncentrat, wydajny, wszystko ładnie, pięknie zmywa z naczyń. No i muszę sobie pojechać do Auchan, żeby uzupełnić kolejne opakowania, zakupić. Płatki mam, nie płatki, patyczki, patyczki kosmetyczne, papierowe, takie są w tej chwili w Lidlu i powiem Wam, że one się całkiem fajnie sprawdzają. Ja je używam do poprawek, do makijażu. Są świetne, niczym się nie różnią od tych, co były plastikowe. Tu mam dwa opakowania kostek do toalety Bref, cytrynowe i eukaliptus i mięta. Także wiecie, to się sprawdza fajnie, odświeża toaletę. Także teraz mam kolejne chyba też z Brefa albo z Domestosa kupione i też są całkiem spoko. Płyn do mycia podłóg Sidolux, to były kwiaty niebieskie. Powiem Wam, bardzo przyjemnie pachniał. Niewiele trzeba było wlać, wiecie, do wody, żeby zmyć podłogę. Bardzo przyjemny zapach. No i myślę, że za jakiś czas znów sobie coś zakupię, może o innym zapachu. I tu było litrowe opakowanie, dość wydajne, sprawdzało się i jak najbardziej mogę Wam polecić. Tutaj mam z W pięć produkt do czyszczenia zmywarki. Oczywiście wstawiacie to do zmywarki, tam gdzie jest miejsce na sztućce. Nastawiacie minimum na sześćdziesiąt stopni zmywanie, bo ta tutaj taka jest zatyczka, musi się rozpuścić, żeby wiecie, płyn cały później zadziałał. Tu jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to jest na jedno wyczyszczenie zmywarki. I powiem Wam, że fajnie zmywarkę właśnie odświeżyło z tych, z tych różnych zapachów. Także mam jeszcze jedno opakowanie, ale na pewno pojawią się jeszcze nie raz u mnie te produkty. Tu mam takie chusteczki antybakteryjne z Jana Niezbędnego. No i były takie, powiem Wam, średnie. Zużyłam, ale nie wiem, czy jeszcze do nich wrócę. Tutaj mam chusteczki z Tesco i one były o zapachu bawełny, bardzo mokre. Powiem Wam, że całkiem fajnie się sprawdziły. Tu było sześćdziesiąt sztuk, a mam chyba jeszcze jedną wersję na dole konwaliową i też jest całkiem w porządku. Chusteczki wyłapujące kolor z prania. Tu mam wersję, która była dostępna w Auchan. W każdym było dwadzieścia mm, chusteczek. Powiem Wam, że do każdego prania dodaję właśnie taką chusteczkę i nie martwię się, że coś może mi przez przypadek zafarbować. Sprawdzają się bardzo dobrze. No i oczywiście na dole mam kolejne opakowania. Mój ulubiony płyn do płukania tkanin Cocolino, ale ta wersja czarna. To jest niby na pięćdziesiąt osiem użyć, ale powiem Wam, że ja wlewam taką jedną nakrętkę do pralki i naprawdę wystarczy. Pranie jest zmiękczone, przepięknie pachnie, ale powiem Wam, że nie widzę tych czarnych płynów u mnie tutaj stacjonarnie. Wiem, że na internecie są, ale wiecie, no nie chce mi się płynów do płukania tkanin ściągać specjalnie z internetu. Jak gdzieś tutaj stacjonarnie dostanę w sklepie, to na pewno do niego powrócę. Mam jeszcze jedno Cocolino i to Cocolino już jest dostępne i w Biedronkach, i w Lidlach. Tu jest na trzydzieści siedem prań. Wersja była taka bardzo przyjemna, kwiatowa i też jedną nakrętkę wlewam po prostu na pranie. Niecały litr jest tu w opakowaniu i bardzo, bardzo fajnie się sprawdził, także ten też mogę Wam polecić. No i mam jeszcze jeden płyn do płukania tkanin, Dusi, Dousi, Dousi. Ten też o zapachu kwiatowym, ten na siedemdziesiąt dwa prania. Bardzo wydajny produkt, przyjemnie pachnący, do kupienia w Lidlu. Tam też są różne wersje zapachowe. Tu jest go tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć, taka dziwna pojemność, ale tak, ten też się fajnie sprawdził, więc też mogę Wam polecić. Mleczko Sidolux do czyszczenia generalnie armatury, czy do kuchenki, czy do zlewu, czy do wanny, czy brodziku. Bardzo fajny, nie rysuje powierzchni, przyjemnie pachnią. Tu jest pięćset mililitrów. W tej chwili mam chyba mleczko z Ludwika, kwiatowe. I powiem Wam, że bardzo fajnie się użytkuje, więc to z Sidolux też Wam polecam. Właśnie szukałam jakichś, wiecie, mleczek, które nie mają tych takich ścieralnych drobinek, bo nie chciałam sobie właśnie porysować umywalki, ale to się sprawdziło ok. Tabletki do zmywarki W pięć, te z tej folii rozpuszczalnej. Bardzo dobrze się sprawdzają, nie widzę różnicy między, wiecie, tymi droższymi a tańszymi. Tu jest chyba tak, czterdzieści kapsułek, także wiecie, na jakiś czas wystarcza. I następne opakowanie już mam na wykończeniu. Sól do zmywarki z W pięć, to wiecie, zawsze musi być. Trzeba, wiecie, dbać o to, żeby i nabłyszczacz, i sól była uzupełniona, bo to jednak też służy zmywarce. W każdym razie tą z W pięć jak najbardziej Wam polecam i na dłuższy czas wystarcza. No i mamy jeszcze coś do prania.
Persil mam tutaj kapsułki, czterdzieści sztuk, to były kapsułki niby do koloru, ale ja je używałam też i do białych prań i bardzo dobrze się sprawdzały. Duże opakowanie, wiecie, na jakiś czas mi wystarczyło. I ogromne opakowanie Ariel, płyn do prania, niby na pięćdziesiąt prań, ale powiem Wam, że on mi na dużo dłużej wystarczył. Fajny, gęsty, bardzo przyjemnie pachniał. Mam jeszcze na dole jedno opakowanie właśnie do kolorów i też z przyjemnością go używam. I został mi jeszcze Ludwik, płyn czyszczący i to jest taki płyn w piance, dość y, intensywnie pachnie, natomiast powiem Wam, że do kuchenki i do zlewu właśnie armatury tej sanitarnej ze stali jest świetny. Mam chyba trzy opakowania jeszcze kupione. Tu jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, domywa wszystko i tłuszcz, i jakieś, wiecie, coś, co Wam wykipi, wszystko ładnie, pięknie zmywa. No i niestety też muszę jeździć do Auchan, tylko tam jest dostępny u mnie ten produkt, więc muszę sobie znowu pojechać, jakiś zapas zrobić, bo jednak do Auchan w tej chwili mam trochę daleko. Także płyn się sprawdza naprawdę dobrze, wszystko ładnie zmywa, nie rysuje powierzchni i o to też chodzi. Także ten mogę Wam polecić. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o denko chemiczne. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod filmem. Dajcie znać, co mieliście z tych produktów, co używaliście, co znacie, co możecie mi polecić z chemii właśnie gospodarczej. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!